Cześć, nazywam się Michał Toczyski, na co dzień zarządzam agencją marketingu internetowego Scoraize. Zwiększamy widoczność małych i średnich firm na rynku, pozyskujemy dla nich nowych klientów biznesowych oraz generujemy wzrosty w sklepach online. W tym podcaście dzielę się z Tobą swoją wiedzą na temat zarządzania marketingiem w organizacjach. W poprzednim odcinku podcastu mówiłem o tym, w jaki sposób zbudować dział marketingowy od podstaw. Bez względu na to, czy Twój dział marketingowy miałby składać się z jednej osoby, czy z pięćdziesięciu. Dlatego teraz chciałem dokończyć ten odcinek, mówiąc jeszcze o tym, jakie występują najczęstsze błędy w budowaniu takiego działu. I dlatego serdecznie zapraszam Cię na ten odcinek. No dobra. To teraz jakie jeszcze występują najczęstsze błędy przy dokładaniu kolejnych silników marketingowych? Pierwszy błąd. Biorę jedną rzecz, na przykład pozycjonowanie, na przykład Google Ads, na przykład social media. Zamawiam u agencji, zamawiam u freelancera, deleguję to swojemu pracownikowi. Myślę to, mam to z bani, biegnę dalej z taczką yy, i przerzucać ten gruz. To rzadko działa. W sensie inaczej. To jest zawsze lepiej niż nic. W sensie warto mieć jedną usługę, która po prostu dzieje się w tle, tak jak pozycjonowanie Google Ads czy social media i na przykład którą się specjalnie nie zajmujesz i to zawsze jest lepsze niż nieposiadanie niczego. Ale docelowo, jeśli mówimy o budowaniu działu marketingu, a nie mówimy o podstawowym marketingu firmy, to jeśli chcesz coś budować, to nie wystarczy zatrudnić specjalistę do spraw marketingu i powiedzieć, dobra, mam to z bańki. Jakby to tak nie działa. To jest delegowanie poprzez abdykację. Bierzesz kogoś do współpracy, mówisz mu weź, rób to, przez pół roku się tym nie interesujesz, ktoś tam sobie coś dziobie, ktoś tam sobie coś dłubie, coś mu z tego wychodzi, coś mu z tego nie wychodzi, nie wiesz, co się tam dzieje. To jest zarządzanie przez abdykację, czyli de facto brak zarządzania. Drugi błąd. Wdrażam wszystko, o czym słyszałem i wszystkie swoje pomysły. Tak, założę podcast, tak, założę YouTube'a, tak, założę blog firmowy, tak, będę robił pozycjonowanie, tak, będę robił TikToka, tak, będę robił Instagrama, będę robił Facebooka, będę robił webinary, będę robił lejki sprzedażowe, będę wdrażał C R M a i jeszcze wystawię billboard na ulicy. Jeśli wszystko chcesz robić naraz, to raczej to nie zadziała, no chyba że masz już wypracowane pod to procesy, bo jesteś korporacją, która takie rzeczy dzia- robi już od lat, więc ma na wszystko proces, już wiadomo kto co robi, są specjaliści odpowiedzialni za poszczególne usługi, czy to są wewnętrzni, czy agencyjni, ale coś tam się dzieje. Natomiast kiedy uruchamiasz dział marketingu, bo o tym mówimy, to zaczynasz od jednego silnika marketingowego, wprawiasz go w ruch, patrzysz jak działa, dorzucasz kolejny.
Patrzysz, jak działa, sprawdza się, decyzja, czy lepiej inwestować w pierwszy silnik marketingowy, czy w drugi, czy w trzeci. Możesz dorzucić potem trzeci, sprawdzić, jak działa, rozwijasz i tak dalej, i tak dalej. Czyli dlatego agencje marketingowe, jeśli są rzeczywiście dobre, jeśli dowożą efekty, rosną razem z klientami. Agencje są większe, ale ich klienci są więksi. Coraz więcej usług delegują do agencji, dlatego że widzą efekty. I rzadko jest tak, że to tutaj wrzucę tysiąc złotych, tu wrzucę tysiąc złotych i tu wrzucę tysiąc złotych, więc będę miał Google Ads za tysiąc złotych, pozycjonowanie za tysiąc złotych i social media za tysiąc złotych. To nie, to weź ten budżet, zrób pozycjonowanie za trzy tysiące złotych, zrób kampanię Google Ads za trzy tysiące złotych, zrób social media za trzy tysiące złotych i potem powiedz sobie tak, że to jest dobre. A jeśli to jest dobre, to albo to rozwijamy bardziej, albo sprawdzamy nowy silnik marketingowy i dokładamy nowy silnik marketingowy. Nie rozdrabniajmy się, ale też nie delegujmy poprzez abdykację, że kupuję jedną rzecz, kupuję pozycjonowanie pięć lat temu i abdykuję, nie interesuję się, coś tam się dzieje, nie robię innych działań marketingowych, bo jestem tak zajęty zarządzaniem swoim zespołem, że nie mam kiedy powodować, że moja firma rośnie. To tak to nie chcemy. Najczęściej nie chcemy. Błąd. Polegamy na pracy swojej jako właściciela przy powtarzalnych działaniach. Czyli to, to jest taki błąd ludzi, którzy mówią, że kurde, przecież to jest takie proste, to jest grafikę taką to można w pięć minut zrobić, fanpage to można w dziesięć minut założyć. Jeśli ty jesteś takim menedżerem, takim właścicielem firmy, który mówi, no przecież stworzenie wpisu na social media, no to to jest piętnaście minut pracy, to to jest w ogóle, to ja to mogę robić, w ogóle po co agencji za to płacić, albo no przecież kurczę, te wszystkie rzeczy, które wy robicie, to ktoś mi zrobi za pięćdziesiąt złotych. Po pierwsze, nie zrobi, <laughs> nie zrobi, nie zrobi tego dobrze, ale drugie, co jest jakby ważniejsze, to jest to, że bierzesz na siebie pewne rzeczy, których potem nie dowozisz. Tracisz poprzez to trochę taki, może czasami szacunek do samego siebie, ale przynajmniej poczucie skuteczności, jeśli nie szacunek. I co powoduje, że ty masz takie wrażenie, że gdybyś wiedział, w sensie gdybyś wszystko zrobił tak, jakbyś chciał, to ta firma byłaby kurczę niesamowita, wystrzeliłaby w kosmos, w ogóle byłyby ogromne efekty. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że nie polegasz na swojej pracy, dlatego że jeśli ty jesteś właścicielem firmy, jeśli ty jesteś główną osobą zarządzającą, to ty nie będziesz miał, nie będziesz miała na to czasu. Jeśli znajdziesz czas, to super, to to zrób.
Tak samo jak ja. Mam czas na podcast, to nagrywam podcast. To nagrywam dziesięć pod rząd. Poprzednio, za pierwszym razem jak nagrałem podcast, nagrałem szesnaście odcinków pod rząd przez dwa dni, bo po prostu miałem flow, bo po prostu do tego usiadłem. Teraz robię drugi odcinek podcastu pod rząd. Jeśli go skończę, może zrobię kolejny, jak jeszcze będę miał chęć, będę miał energię. Okej. Natomiast polegając na swojej pracy, wielu przedsiębiorców nie jest osobami sumiennymi, że robi codzienne pewne rzeczy, że robi pewne rzeczy rutynowo i będzie je robić do końca świata. Raczej nie. Jeśli napiszesz raz na jakiś czas artykuł, raz na jakiś czas zrobisz coś innego, no to wszystko fajnie, ale nie polegaj tylko na sobie. Albo weź ekipę, tak jak kiedy nagrywałem wideo swego czasu, to wziąłem do tego ekipę z mojego zespołu, którzy tydzień w tydzień nagrywali ze mną o godzinie dziewiątej rano przez godzinę materiały i potem je publikowaliśmy. Więc była pewność, że nadejdzie ta dziewiąta rano, będę musiał coś powiedzieć do tej kamery i to się zadzieje i jest w to zaangażowana druga osoba. Po co są trenerzy personalni? Trenerzy personalni nie są tylko po to, żeby przekazywać ci wiedzę, jak ćwiczyć, bo to, to sobie możesz na YouTube obejrzeć. Możesz sobie poćwiczyć samodzielnie, albo byś wziął trenera, żeby pokazał ci parę ćwiczeń przez kilka sesji i potem robił plan treningowy i tyle. Trenerzy personalni, osoby z nimi pracują raz na jakiś czas, czy cyklicznie, raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie, po to, żeby oni pilnowali, że oni rzeczywiście te ćwiczenia robią i przypominali, jak to robić porządnie. I tak samo jest z agencjami marketingowymi, tak samo jest z agencjami marketingowymi. Dokładnie tak działamy. Nawet jeśli ty raz na jakiś czas chcesz napisać artykuł, dobrze. Dzisiaj rozmawiałem w firmie z nowym klientem. Nowy klient chce pisać cztery artykuły miesięcznie. Jeśli rzeczywiście będzie pisał cztery artykuły miesięcznie, bo uważa, że zna się najlepiej na tej branży i najprawdopodobniej tak jest, no to super, ja będę tylko bił brawo i będę się cieszył. Natomiast powiedziałem od razu, okej, możemy tak zrobić, ale my możemy też mieć na swoim pokładzie copywriterów, czy mamy na swoim pokładzie copywriterów, którzy sparafrazują na przykład twoje teksty. Jak nie będziesz miał czasu, wskażesz nam źródło danego tekstu i oni napiszą tekst na tej podstawie. Albo wezmą twój tekst z twoich trzech innych stron internetowych starych, przepiszą te teksty, żeby nie było kopii kontentu czy kopii treści, przepiszą go, jakby nie można tego samego publikować w wielu miejscach, żeby to nie odbiło się negatywnie na pozycjonowaniu. I treści też będą eksperckie, będą wykorzystane te same sformułowania branżowe, których ty używasz, ale te teksty będą napisane od nowa i nie kosztem twojego czasu. Więc jak ten właściciel firmy dostarczy na te cztery teksty miesięcznie, ja się będę bardzo cieszył.
Natomiast niezależnie od tego, dobrze jest mieć osoby, które jeśli jednak nie dostarczysz tych czterech tekstów miesięcznie, to oni to zrobią. Bo najgorsze, co można zrobić w marketingu, a tych rzeczy najgorszych jest wiele, więc złe to, co można zrobić w marketingu, to przez dwa miesiące coś porobić, a potem znudzić się tym, zostawić, odłożyć na później. Kolejny błąd w budowaniu działu marketingu to jest zatrudniam, nie znając się, tylko dlatego, że ktoś dobrze mówi. Ktoś mądrze mówi, używa niezrozumiałych słów, dlatego mówię, że okej, ta osoba będzie dobrym specjalistą do spraw marketingu, dobrym dyrektorem do spraw marketingu, więc chodź, przyjdź do nas. To najczęściej tak nie działa. Dobrego specjalistę lub dyrektora do spraw marketingu nie zrekrutuje dobry H R, nie zrekrutuje dobry menedżer, nie zrekrutuje dobry właściciel firmy, tylko zrekrutuje dobry specjalista do spraw marketingu, najlepiej z doświadczeniem w danej branży. Inaczej jest przy delegowaniu obszarów na zewnątrz, kiedy mamy rzeczy bardzo uprocesowione, jak pozycjonowanie. Tam znajomość danej marki, danej branży w sensie pomaga, natomiast nie jest jakby koniecznością, nie jest przeszkodą jakąkolwiek de facto. Często nawet język nie jest przeszkodą, dlatego że pewne procesy są podobnie stosowane w różnych językach i wykorzystując odpowiednie tłumaczenia, można też być skutecznym na innych rynkach. Wykorzystując właściwości innych, innych rynków, to też się da zrobić lub zrobić co najmniej na zadowalającym poziomie. Kolejny błąd to jest przesuwam do marketingu, do działu marketingu kogoś, dlatego że się nie sprawdził gdzie indziej, bo żal mi zwolnić taką osobę, bo to jest mój dobry kolega, bo pracujemy od lat, ale no po prostu nie dowozi swoich rzeczy ostatnio i dlatego idzie do działu marketingu, no bo przecież wpisy na Facebooka może robić każdy. No nie. Nawet nie mówię, że nie może robić każdy, bo Facebook został stworzony dla każdego, okej, ale mimo wszystko potrzebujesz kompetentnych ludzi i nie przesuwasz do działu marketingu kogoś, kto nie sprawdził się gdzieś indziej, tylko dlatego, że nie sprawdził się gdzieś indziej. I tyle. Właśnie wysłuchałeś lub wysłuchałaś odcinek na temat błędów w budowaniu działów marketingu, takich błędów, które według mnie zdarzają się najczęściej. Życzę Ci dużo sukcesów w rozwijaniu Twojej firmy, w budowaniu świadomym marketingu Twojej organizacji i wszystkiego dobrego. Cześć! Cześć, nazywam się Michał Toczyski, na co dzień zarządzam agencją marketingu internetowego Scoraize. Zwiększamy widoczność małych i średnich firm na rynku, pozyskujemy dla nich nowych klientów biznesowych oraz generujemy wzrosty w sklepach online. W tym podcaście dzielę się z Tobą swoją wiedzą na temat zarządzania marketingiem w organizacjach.